Witam Was na czytaniu energii ogólnych dla zodiakalnych baranów i byków na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proponuję Wam również zajrzeć do znaków zodiaku, w którym macie ascendent, planety osobiste czy też księżyc. Dla baranów przypo-, przygotowałam talię Illuminati Tarot i do, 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 dodatkowe przesłanie. Natomiast dla byków przygotowałam tarot nocy i dodatkowe przesłanie. Zaczniemy od baranów. Jakie energie na ten miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego? Oczywiście karty są oczyszczone, przygotowane, potasowane. Zaczniemy od energii dodatkowej. Tutaj mamy kartę siły czterdzieści sześć. Zaraz przeczytamy, co ta karta ma nam do powiedzenia. czterdzieści sześć. Siła. Moje drogie barany, już zaraz zobaczymy. Nieoczekiwana zmiana może sprawić, że poczujesz się niestabilny i niespokojny oraz zagubiony w związku. Więc co robisz, co robić dalej? Co jest najważniejsze w tej chwili? Aby odzyskać życie i wykorzystać swoją mądrość, połącz się z siłą swojego serca i umysłu. Wewnętrzna siła to sprężysta pewność, która pojawia się, kiedy wierzysz w siebie. Twoja si- siła objawia się w różne sposoby, takie jak siła woli, pozytywne nastawienie, zaufanie i samodzielność. To zachęca właśnie na refleksję i ocenę siebie. Dzięki temu poczujesz się normalny, kompetentny i odważny. Potwierdź swoje wartości duchowe. Spędzaj czas z naturą. Zrób coś, aby o siebie zadbać. Nie śpiesz się z pracą. To, czym karmisz swój umysł, świadomie lub nieświadomie, wpływa na to, jak łączysz się z innymi i ze światem, i ze samym sobą. Zobaczcie, tutaj wróżka jedzie na grzbiecie ćmy tygrysa.
Tygrys kojarzy się z siłą, pasją, zaciekliwością, pięknem i szybkością. Ćma tygrys z kolei z łatwością przenosi wróżkę ku wszelkim wzmocnieniom. W ten sposób Twoja moc nie, niesie Cię przez wszystko, co dzieje się obecnie. Jesteś silniejszy niż myślisz. Poradzisz sobie z tym. Drogie barany, co ma tarot do powiedzenia? Tarot Illuminati dla Was na ten miesiąc. Na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty drugiego. Energia ogólna to ósemka kielichów. Odchodzenie od tego, co Wam nie służy, odchodzenie od emocji, które już y, prawdopodobnie są przebrzmiałe, niepotrzebne, które nic pozytywnego nie, nie wnoszą do Waszego życia, drogie barany. Odchodzicie od tego. To jest karta brama, przejście przez nowe, nowe energie, energie emocjonalne. Dlaczego ta ósemka buław, y, ósemka kielichów pojawia się? Dlatego, że królowa buław. Dlatego, że Wy wiecie, czego chcecie. Dlatego, że Wy wiecie, czego potrzebujecie, wiecie, jaka jest Wasza siła sprawcza, Wasza uroda, piękno yy, i właśnie to działanie. Działanie przede wszystkim buławy, królowa. Ona wie, co robi. Ona wie, w którym miejscu zatrzymuje się i wie, w którym miejscu odwrócić się napięcie, żeby zostawić to, co jest zupełnie niepotrzebne w tym miesiącu. Macie siłę w sobie, macie piękno w sobie, macie moc w sobie. Wykorzystajcie tą energię w tym miesiącu, drogie barany, właśnie na to, żeby odejść od rzeczy, które Wam absolutnie nie służą. Czego nie robić w tym miesiącu? Czwórka pentakli. Nic nie zatrzymujcie na siłę. To nie będzie dobre. Jeżeli coś ma pójść, to niech odejdzie. Jeżeli coś ma pójść, jakieś emocje mają odejść, to niech sobie idą. Nic na siłę, bo to nic nie da w tym miesiącu. Postawcie na siebie. Postawcie na swoje myśli, afirmacje, działanie, bo to będzie dla Was bardzo korzystne w tym miesiącu, drogie barany. Co Wam jeszcze może sprzyjać? Koło. Właśnie odwróci się wszystko do góry nogami. Może się odwrócić do góry nogami, moi drodzy, ale na Waszą korzyść. Jeżeli wcześniej mieliście problemy z odejściem od emocji, które Wam nie służą, to teraz poczujecie tą moc sprawczą, która jest w energii królowej buław. I odejdziecie i zmienicie bieg rzeczy.
Jeżeli byliście wcześniej zaniedbywani przez kogoś lub przez siebie, to się zmieni. Jeżeli coś było negatywne, będzie pozytywne. No nie chcę mówić, że jeżeli coś było <laughs> negatywne, to będzie, jeżeli coś było pozytywne, to będzie negatywne, bo to nie o to chodzi. Tu chodzi, żeby zmienić swoje podejście do siebie przede wszystkim, do tego, jak wyglądam, jak działam, jak, jak mogę sprawić, że pewne rzeczy właśnie odwrócą się w taki sposób, jak ja tego chcę, nic nie zatrzymując na siłę. Dziewiątka buław. Co nieuniknione. Leczenie ran. Może to Wam przyjść z dużą łatwością w tym miesiącu. Zatrzymanie, zbieranie sił, postawienie na siebie, na swoją wartość, na to, że potrafię dojść do końca swojej drogi, tak? Pod względem emocjonalnym, tak? Bo tutaj mamy energię główną, ale też właśnie postawieniu na siebie. Ja się leczę, ja się uzdrawiam, ja się zatrzymuję, zatrzymuję się w tańcu, jak ta królowa buław i obserwuję, co się dzieje, jak zmieniać siebie, jak zmieniać rzeczywistość. Wychodzicie z energią diabła, nic wam tutaj, jeżeli będziecie pozytywnie działać, jeżeli postawicie na siebie, na, na to, co powiedziałam, na swoją urodę i sprawczość działania, nic nie jest w stanie zadiablić waszego działania w tym miesiącu. Chyba że zrezygnujecie, to wtedy będziecie uwięzieni, uwiązani, tak? W energii, w której nie chcecie być, bo wy nie chcecie w tym tkwić, bo wy znacie wartość swojego istnienia siebie, tak? Wartość samej siebie, samego siebie. Mam wrażenie, że możecie wychodzić właśnie z bardzo mocną energią, jeżeli nie zawrócicie z tej drogi ósemki kielichów, czyli cofania się, opuszczania rzeczy, które wam nie służą, tym bardziej, że ta siła tutaj jest. Jest siła do tego, żeby w tym miesiącu właśnie działać tak, jak chcecie. W przełożeniu mamy kartę kochanków. Wybieracie to, co jest dla was najlepsze. Um, relacje w ukryciu to nie dla was. Relacje uwiązania, toksyczne, uzależniające to nie dla was. Wybierzcie naprawdę to, co wam dyktuje ta królowa buław, czyli działanie.
Takie, jakie, jakie chcecie, drogie barany. I w przełożeniu mamy jeszcze Królową Pentakli. Ona tutaj nam jeszcze potwierdza te wszystkie energie, o których powiedziałam, tak? Jest mi dobrze, jestem tu, gdzie jestem. Działam tak, działam. Jestem bogata wewnętrznie i zewnętrznie. Jestem uziemiona, tak? Uziemiony. Bardzo pozytywne energie, drogie barany, na ten miesiąc, także wykorzystajcie swoją siłę, swoją energię właśnie pozytywnych wyborów, energię właśnie Królowej Buław, czyli właśnie działania, sprawczości. Nie zatrzymujcie nic na siłę, tylko uwalniajcie się od toksycznych rzeczy, które Wam nie sprzyjają. Co dla byków na ten miesiąc? Zaczniemy od przesłania. Tutaj mam przygotowaną dla Was talię Tarot Nocy i przesłanie mamy karta numer trzydzieści dziewięć, wybór. Wybór trzydzieści dziewięć. Gdzieś po drodze zrezygnowałeś z prawa do decydowania. Może się to, może się to zdarzyć z wielu powodów. Być może przestałeś wykonywać, dokonywać wyborów pod pretekstem bycia miłym lub stawiania cudzych potrzeb nad własnymi. Być może podejmowanie decyzji jest w tej chwili zbyt przytłaczające. Masz tak wiele opcji. Każdy dokonany wybór może zbliżyć cię do, do swoich pragnień lub je oddalić. Dlatego konieczne jest, abyś zaczął korzystać z wyboru mocy. Jeżeli czujesz się zdezorientowany decyzją, oceń, co się dzieje. Wymyśl listę możliwych wyników. Utwórz listę, listę tak długą i rozbudowaną, jak potrzebujesz. Zadaj sobie pytanie, co blokuje Twoją zdolność do decydowania. Próbujesz zadowolić kogoś innego? Czy boisz się dokonywać złego wyboru? Wróżka wydmuchuje bąbelki pewne możliwości. Zobaczcie na tej karcie. Bąbelki reprezentują nadzieję, życzenia, marzenia i szereg możliwości, które masz przed sobą. Bąbelki mogą również wskazywać na potrzebę podnoszenia świadomości, ponieważ przejawiają się niezwykle momenty magii. Pegaz jest symbolem wznoszenia się ponad trudności. Jest też strażnikiem. Jego pojawienie się tutaj jest potwierdzeniem, że jesteś wspierany w swoim postanowieniu. Gdy zaczniesz dokonywać wyborów dla siebie, łatwiej będzie wykonać wybór taki, jaki kochasz.
Ok? Drogie byki, zobaczymy, co tarot ma do powiedzenia dla Was. Energia ogólna w tym, drogie byki, w tym miesiącu to jest sprawiedliwość. Pewne rzeczy zostaną wyrównane. Dzięki temu być może, że podej- podejmiecie właściwy wybór, co jest pozytywnym myśleniem i tak dalej. Postawcie na to, co jest dla Was najważniejsze, ponieważ sprawiedliwość, pewne rzeczy dokonają się. To jest karta też karmy, tak? To, co było złe, w dobro się zamieni. Pamiętajcie o tym. I tym się kierujcie w tym miesiącu, drogie byki. Dlaczego ta sprawiedliwość się pokazała? Dlatego, że dwójka mieczy, wybory. Właśnie wybory. Dokonujecie właściwych wyborów. Opartych na myśleniu, opartych na rozumie, opartych na tym, co zrobić. Czy ja siebie uśmiercę, w cudzysłowiu, czy pozwolę sobie żyć. Czy ja kogoś siebie uratuję, czy pozwolę sobie komuś zginąć, tak? To jest takie myślenie właśnie na rzecz sprawiedliwości, równości. Pomyślcie o tym. Co zrobić, żeby działać właściwie, żeby działać sprawiedliwie, żeby właśnie podejmować właściwe wybory. Czego nie robić, drogie byki, w tym miesiącu? Szóstka pentakli, to jest równowaga. Nie dajcie więcej, niż możecie dać. Yy, zabierajcie jak najwięcej dla siebie. Jeżeli ktoś wam oferuje coś, cokolwiek, czy też jakieś um, przyziemne, czy też uczuciowe sprawy, bierzcie to dla siebie. Nie rozdajcie na prawo i lewo. To jest miesiąc dla was, drogie byki. Biorę to, co mnie się należy, biorę to, y, czego chcę, czego potrzebuję. Ok? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, yy, także yy, będzie rezonować z wami albo nie. Jeżeli potrzebujecie dodatkowych pytań, zapraszam jak najbardziej do, do kontaktu. Ja się staram bardzo ogólnie tą sytuację przedstawić. Co wam pomoże? Dziewiątka buław. Docenienie siebie, docenienie tej drogi, którą już przeszliście, a nie była ona łatwa. To jest droga do sprawiedliwości, to jest droga dokonywania wyborów, tak? Wykorzystajcie to. Nawet zatrzymajcie się chwilę, żeby pomyśleć, co ja mam robić.
Jak mam, jak mam myśleć przede wszystkim, tak? I jak mam działać. To jest taki dobry czas w tym lutym, drogie byki, na leczenie ran. Wykorzystajcie to. Kupiec, co nieuniknione, nowa droga, nowe podejście, nowe spojrzenie, nowe myślenie, zupełnie coś innego. Być może może zdarzyć się tak, że będziecie um, tak troszeczkę nie wie, możecie nie wiedzieć, co macie robić, jak macie myśleć, jak macie działać. Ale to zapamiętajcie sobie, wyjdzie wam na dobre. To jest taki krok też, czy też skok na głęboką wodę. Na coś zupełnie nowego, zupełnie świeżego. Niepoznanego, ale jednak. Zagłębcie się w tą energię. Dokonajcie, jeszcze raz wam mówię, dobrych wyborów. Ok? I jak wychodzicie z tego miesiąca, drogie byki, jako właśnie wybory, kochankowie. Wybieram to, co jest dla mnie dobre. Wybieram to, co jest mi podobne, co jest podobne mojemu myśleniu, mojemu działaniu. Nie działam w ukryciu, absolutnie. Nie pozwolę być też absolutnie energią, która jest właśnie w ukryciu. Po co? Dlaczego? Z jakiej racji, można by powiedzieć? Ja jestem najważniejszą tutaj osobą w tym miesiącu. Dlaczego mam być przykryta, nieznana? Nie. Wychodzicie z energią właśnie, jeszcze raz podkreślam, wyborów, tak? Pierwsza karta o tym powiedziała, tak bez mała ta ostatnia też o tym mówi. Dobrych wyborów. Posłuchajcie swoich myśli też yy, i posłuchajcie też, moi drodzy, yy, właśnie swojego doświadczenia. No i jeszcze dodatkowa karta to jest rycerz kielichów. To wam, tu wam się pokłonią nowe emocje. Nawet możecie nie wiedzieć, jak to jest. Taka świeżość emocjonalna. To jest piękne uczucie, świeżość emocjonalna, tak? Inaczej czuję, tak? Być, być może bardziej sprawiedliwie. I trójka mieczy y, może, która jest tutaj w tle, y, powodować, że może być trudno rozstać się z pewnymi sprawami, ale z drugiej strony wykorzystajcie właśnie tą energię, żeby się rozstać z trudnymi sprawami, z trudnymi wyborami, jeszcze raz podkreślam. Z tym, że rozstaję się z energią dawania, dawania, dawania. Teraz biorę, koniec.
Ok? I to da Wam takie poczucie, drogie byki, właśnie świeżości, no nie te emocjonalnej, duchowej, wkraczaniu w nowe, odpoczynku, zbieraniu sił i dokonywaniu właściwych wyborów. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.